Cześć, witajcie kochani w nowym odcinku, w nowym teście podkładu. Dzisiaj będziemy testować bardzo popularny ostatnio, mocno polecany podkład z marki Bielenda. Jest to Make-up Akademie Vege Flumi. Fluid mineralny rozświetlający. Sama miałam bardzo dobre doświadczenie, jeśli chodzi o poprzednie podkłady z Bielendy, które używałam, a słuchajcie, można je kupić naprawdę za grosze, ponieważ tamte kosztowały po 12 zł, z tego co dobrze pamiętam, zatem zapłaciłam 15,99, także cena jest naprawdę niesamowicie mała, a poprzednie właśnie rewelacyjnie się u mnie sprawdzało, także mam nadzieję, że tak samo będzie z tym podkładem. Jest to podkład rozświetlający, który ma dawać nam naturalny efekt na skórze, bez maski, po prostu taki naturalny, świeży wygląd, jednocześnie też dawać tutaj nawilżenie. Z tego co się orientuję, ten podkład występuje jedynie w trzech odcieniach, czyli naprawdę gama kolorystyczna jest bardzo mała, tak samo jak w przypadku zarówno matującego, jak i kryjącego podkładu z marki Bielenda. Niestety nie było żadnych testerów wystawionych w moim Rossmannie. W Rossmannie dostaniecie ten podkład. Nie było żadnych testerów, także brałam totalnie w ciemno. Wiem, że mój zimowy odcień to jest numer 1, aczkolwiek teraz jeszcze mam trochę opalenizny, dlatego w ciemno wzięłam odcień 03 słoneczny i zobaczymy, jak się tak naprawdę na mojej skórze sprawdzi, czy będzie odpowiedni, czy się ładnie dopasuje. Sprawdzimy sobie na początek ten kolor oraz konsystencję tego podkładu. Kolor wydaje mi się być odpowiedni, ma piękny żółty ton. Konsystencja trochę gęstsza, jakby odrobinę w stronę musu. No i słuchajcie, ten podkład będzie miał raczej wydajność bardzo dobrą, ponieważ nie spodziewałam się, że pokryję <laughs> całą rękę taką ilością podkładu. I słuchajcie, krycie póki co wygląda też na bardzo w porządku. Ja się spodziewałam, że to krycie rzeczywiście może być na takim bardzo, bardzo delikatnym poziomie, na zasadzie make-up no make-up, a jednak się okazuje, że rzeczywiście będzie można fajny efekt na skórze uzyskać. Glow, jak widzicie, jest mocny, no ale to jest świeżo po aplikacji. Przyjemnie się go rozkłada, czuć to nawilżenie, bardziej właśnie odczuwalne jest pod palcami jak krem nawilżający niż jak podkład. Zastanawiam się, czy nie będzie problemu ze smugami, ponieważ on, wiecie, nie zastyga jeszcze przynajmniej, ponieważ tutaj jak zaaplikowałam ten podkład palcami, to widzę takie delikatne pociągnięcia od palców, także wydaje mi się, że ten podkład bardziej polubi się z aplikacją gąbeczką, ale oczywiście na pół twarzy zaaplikuję gąbką, na pół pędzlem, tak żeby zobaczyć, jak rzeczywiście będzie przebiegała aplikacja. Kolor wygląda fajnie, wykończenie wygląda fajnie. On jest troszeczkę kleisty, mam wrażenie, że powoli może nie tyle zastyga, co wysycha na skórze i przestaje być aż tak świetlisty, jest widoczne rozświetlenie, ale bardziej subtelne niż zaraz po aplikacji. No zobaczymy oczywiście, jak to będzie wyglądało na twarzy, ponieważ to jest najważniejsze, dlatego teraz przejdziemy do aplikacji. Na początek zaaplikuję standardowo na pół twarzy, tak żebyście zobaczyli, jak wygląda, mogli porównać z drugą stroną, a w międzyczasie przeczytam Wam obietnicę producenta względem tego podkładu. Vege Flumi to wegański mineralny podkład łączący funkcję fluidu z efektem rozświetlenia. Daje efekt promienistego blasku i rozświetlenia.
Dzięki niemu skóra wygląda świeżo i naturalnie. Nie obciąża skóry, nie zatyka porów, nie powoduje powstawania zaskórników. Zawiera ekstrakt z truskawki, który wspiera nawilżenie i odżywienie naskórka. Scala się ze skórą, daje efekt make-up no make-up, nie tworzy efektu maski, utrzymuje się na twarzy cały dzień. Tak wygląda jedna warstwa tego podkładu, bardzo ładnie wyrównał koloryt, zaczerwienienia na skórze są przygaszone, tak samo niedoskonałości. W dalszym ciągu widać fakturę skóry, widać naszą skórę pod spodem, dlatego daje naprawdę taki bardzo naturalny i delikatny efekt, taki codzienny bardzo. Ja zaraz tutaj spróbuję jeszcze dobudować na tych niedoskonałościach, żeby zobaczyć możliwości tego podkładu, czy da się to krycie budować. Jeśli chodzi o samą aplikację, to powiem szczerze, że jest lepsza zdecydowanie niż w przypadku aplikacji palcami, ponieważ rzeczywiście łatwiej było mi rozprowadzić ten podkład równomiernie i jedynie widzę smugi na nosie. Ale tak naprawdę większość podkładów przy aplikacji pędzlem rzeczywiście na nosie mi smuży, czy właśnie wklepuję ten produkt takim właśnie ruchem, czy bardziej przeciągam, to zazwyczaj pojawiają się smugi, dlatego zdecydowanie wolę aplikować podkład gąbeczką, ale dla Was właśnie robię zawsze podwójną formę aplikacji, ponieważ różnych narzędzi używacie właśnie do aplikacji podkładu. Co widzę na skórze, to krycie zdecydowanie możemy budować w delikatnym stopniu. To nie osiągniemy tutaj pełnego krycia, no ale rzeczywiście tutaj teraz niedoskonałości na mojej skórze są tak minimalnie widoczne. One nie były bardzo mocne, wiecie, od samego początku, ale tak jak porównajcie sobie jedną i drugą połówkę, to rzeczywiście dużo ten podkład jest w stanie przykryć. Dlatego bym go określiła, że właśnie możemy go budować mniej więcej do średniego krycia. Ładnie wygląda na skórze, jest świetlisty, ale w taki dosyć subtelny sposób. W sensie rzeczywiście to rozświetlenie jest takie bardzo ładne, eleganckie, niezbyt mocne. Bardzo mi się podoba. Twarzy wygląda bardzo dobrze. To nie jest podkład, który wygładzi tutaj strukturę skóry, dlatego pory w tym momencie przed przypudrowaniem tego podkładu będą widoczne, ale ładnie stopił się ze skórą, fajnie wygląda. Ja w sumie w tym momencie zastrzeżeń żadnych nie mam. Wydaje mi się, że przejdę prosto do aplikacji na drugą stronę twarzy, gdzie użyję zwilżonej gąbeczki. Podkład rozprowadziłam i szczerze powiedziawszy widzę może taką bardzo, bardzo minimalną różnicę, jeśli chodzi o poziom krycia przy tej samej ilości, dlatego spróbuję sobie tutaj to wyrównać, dodać troszeczkę tutaj tego podkładu na policzki, ale wydaje mi się, że tutaj jesteśmy w stanie osiągnąć właśnie taki sam wygląd po jednej i po drugiej stronie, niezależnie od tego, czy używamy gąbki czy pędzla. A sama aplikacja gąbeczką zdecydowanie jest bardziej przyjemna. Podkład bezproblemowo się rozprowadza i też lepiej wygląda na skórze, ponieważ ładniej stopił się ze skórą, nie jest aż tak widoczny. Bardziej się stopił i wygląda jak moja własna skóra, niż rzeczywiście jakbym miała podkład na twarzy, ale różnica jest minimalna, jednak na korzyść właśnie gąbeczki. Jeszcze sobie tutaj doklepię zarówno jedną, jak i drugą stronę Twarzy, tak żeby wszystko stopiło się po prostu tutaj perfekcyjnie. Jestem w szoku, że tak udało mi się dobrze trafić z kolorem, mimo że tak naprawdę brałam ten podkład w ciemno, a okazał się być dla mnie idealny. Przepięknie wygląda na skórze. Oczywiście ten glow w tym momencie jest mocny, ale zaraz go przypudruję, więc to będzie troszeczkę bardziej stłumione. Dla przypomnienia mam cerę mieszaną, przetłuszczającą się w strefie T, dlatego takie podkłady nie trzymają się na mojej skórze najlepiej. Także sama jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało po 8 godzinach, ale bardzo lubię właśnie takich podkładów używać na co dzień, w momencie, kiedy wiem, że nie będę nosiła podkładu nie wiadomo jaką ilość godzin, w sensie takie standardowo 8-10 godzin. Takie podkłady ładnie zazwyczaj na mojej skórze wyglądają. Ale w tym momencie już zaczniemy odliczać trwałość podkładu, godzina 17:27. Ja w tym momencie dokończę makijaż i wrócę do Was z podsumowaniem, jak aplikowały mi się inne produkty na ten podkład. Tak prezentuje się skończony makijaż, nie było żadnych problemów z połączeniem się korektora z podkładem, ani z aplikacją innych produktów na twarz, jak widzicie. Co mogę Wam powiedzieć od razu, to mimo że przypudrowałam standardowo pudrem Coty Airspun, to już widzę, że powoli, może nie tyle się wyświetlam, co to rozświetlenie <laughs> zaczyna być widoczne. Tutaj jak widzicie w wewnętrznej części policzków, na czole, w tym momencie bardzo podoba mi się ten efekt. A rzeczywiście w momencie, kiedy używamy matujących produktów, to taki jakby naturalny glow na twarzy nie jest ciężki do osiągnięcia i po przypudrowaniu rzeczywiście trzeba czekać kilka godzin, aż będzie ta skóra tak dobrze wyglądać. W tym momencie mi się bardzo podoba, ale obawiam się, że to jest znak, że dzisiaj mogę wyświecić się dosyć mocno z tym podkładem na twarzy. Także zobaczymy, będziemy tutaj oceniać na aktualizacji. Jedyne, na co właściwie mogę Wam zwrócić uwagę w tym momencie, to mimo tego, że jest to podkład nawilżająco-rozświetlający, który w teorii powinien tworzyć taką gładką woalkę na naszej skórze, wygładzać po prostu strukturę skóry, to jednak tego nie robi i on podkreśla wszelkie nierówności na skórze. Tutaj pory czy jakieś drobne, wystające niedoskonałości są podkreślone w tym momencie. Wydaje mi się, że to jeszcze się wzmocni ze względu na ten rozświetlony efekt. Dlatego w momencie, kiedy macie więcej niedoskonałości na skórze, kiedy macie niezbyt gładką strukturę, to wydaje mi się, że jednak to nie będzie podkład dla Was. Ale oprócz tego wygląda naprawdę dobrze. Bardzo mi się podoba, jak wygląda w kamerze. Teraz też zobaczycie zdjęcia z flashem, nie ma tutaj żadnego flashbacku. Także naprawdę okaże się wszystko w trakcie noszenia, czy ten podkład zda egzamin, czy nie. Dlatego zwrócę do Was z aktualizacją po 8 godzinach i ocenimy sami. Wracam do Was na aktualizację, minęło już w sumie 9 godzin, ponieważ jest godzina 2:28. No i co muszę Wam powiedzieć, to zaskoczył mnie fakt, że podkład w bardzo małym stopniu się wyświecił, jak widzicie. Sebum praktycznie na twarzy nie widać i to jest dla mnie właśnie zaskoczenie ze względu na to, że wiele podkładów matujących typowo wyświeca się znacznie mocniej niż ten podkład, dlatego za to ogromny plus. Niestety dalej już nie jest aż tak kolorowo, ponieważ troszeczkę się ściastkował.
I wygląda źle w sumie w tej dolnej części twarzy. Jeśli chodzi o czoło, nie mam się tutaj do czego przyczepić, aczkolwiek nie jest odporny na przecieranie, ponieważ podrapałam się i starłam sobie podkład. No ale właśnie tutaj jest ciastko, jest sucha skóra, wygląda na dużo starszą niż jest w rzeczywistości ta struktura, no nie wygląda najlepiej. Podkład popękał tutaj w liniach uśmiechu, tak samo tutaj w lwiej zmarszczce, rozwarstwił się tutaj przy nosie, w sensie tutaj podkreślił skrzydełka nosa, ale tak naprawdę pory nie są bardziej widoczne niż w momencie, kiedy były prawie zaraz po aplikacji, w momencie, kiedy już miałam skończony cały makijaż. Więc tak naprawdę najbardziej problematyczna strefa jest wokół ust, właśnie na brodzie, wygląda to najgorzej. Zrobię test bibułki, żeby zobaczyć, jak podkład utrzyma się po odciśnięciu sebum. Przeniósł się odrobinę na bibułkę, ale właściwie nie widzę żadnego starcia tego podkładu na twarzy. Wygląda tak samo, tylko z mniejszą ilością sebum. Ciężko mi ocenić ten podkład w tym momencie, ponieważ nie wiem, czy sytuacja tutaj właśnie wokół ust jest to jednorazowy wybryk, czy tak ten podkład będzie się zachowywał zawsze, dlatego postaram się w najbliższym czasie go jeszcze ponosić i Wam potwierdzić lub zaprzeczyć tę sytuację, która się tutaj na twarzy znajduje, dlatego jeśli po kilku dniach od publikacji nie pojawi się żaden komentarz czy adnotacja w opisie, to przypomnijcie mi proszę, ponieważ z moją pamięcią bywa akurat krucho. Dajcie znać, co sami myślicie o tym podkładzie, czy już go używaliście. To nie jest w sumie zbytnio nowość na rynku, ponieważ tak jak patrzyłam już chyba z pół roku, więc pewnie większość z Was już ten podkład przetestowała. Także czekam na Wasze opinie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!